Cześć wszystkim! Wojtek Bielecki, blog BIELECKI-ES. E, zapewne dziwicie się, co to wszystko robi przede mną. E, kontynuacja tak naprawdę filmiku poprzedniego, czyli e, to, jak wymrażałem, to właściwie wspominałem, że chcę wymrozić Komesa porter bałtycki z racji tego, że na dworze miało być prawie minus dwadzieścia i co ciekawe było minus dwadzieścia. Wykorzystałem to do wlania w kociołek czterech litrów Komesa, porter bałtycki, wymrożenia. Chodziło o to, żeby woda, która jest w piwie, zamarzła, został alkohol i to wszystko, co w nim, że tak powiem, cała esencja smaku, aromatu się zatrzymała, a zabrać tą przysłowiową wodę, żeby to zagęścić, wzmocnić teoretycznie ilość ekstraktu i ilość alkoholu, która była bazowo w tym piwie. Na szybko, jeżeli chodziło o Komesa, podstawa to było dziewięć procent alkoholu i dwadzieścia jeden procent ekstraktu e, wagowo w tym piwie. Fajny, bardzo dobry porter, chociaż słuchajcie, e, nie mam porównania w tym <laughs> momencie, bo nie mam e, butelki portera e, bałtyckiego z, właściwie porteru bałtyckiego z Komesa, żeby odnieść to na żywo, że tak powiem, do porównania. W każdym razie spróbuję zrobić szybki teścik. E, Szkiełko Komesa jest, żeby było do klimatu. Ale dobra, zlewam to. Mam nadzieję, że fachowcy nie opieprzą mnie za jakieś błędy merytoryczne. W każdym razie jeszcze ważna rzecz, którą mam, poza oczywiście butelkami, jest jakiś lejek do zlewania. Tutaj, słuchajcie, dzisiaj rano wrzuciłem do słoiczka laskę wanilii, troszeczkę pokrojoną na drobniejsze kawałki, wyciągnięte nasionka na wanilii, plus to jest zalane whisky. Zobaczymy. Otwierałem, aromacik jest, słuchajcie, po prostu fenomenalny, jeżeli o to chodzi. No, otwórz się. Uła. Jest po prostu łyż, łyżka przysłowiową łyżką, ma swój specyficzny aromat, ale tutaj ta wanilia, no kurczę, kosmos robi. Dobra, na początek zlewam największą butelkę, mam nadzieję, że tu mi się nic nie porozlewa. Lodu odebrałem, niech to może zniknie z kadru i nie przeszkadza. Lodu odebrałem mniej więcej połowę, może troszeczkę więcej z tej bazowej objętości, która była, tak więc zostało około pięćdziesiąt procent. Dobra, bierzemy największą butlę, nie ma się co tu oszukiwać. Dobra, też jedziemy z grubej rury, też mam nadzieję, że mnie ci, którzy już robili to kilka razy, nie opieprzą, nie zdziwią się, bo ja to robię pierwszy raz. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. To idzie od razu jako taki, powiedzmy, ekstra dodatek.
Cała wanilia, tą, którą miałem. Dobra, potem jeszcze powyciągam to, co zostało. W każdym razie idzie na boczek. I już ta odrobina e, łychy jest w środku. Dobra, lejemy. Mam nadzieję, że nic się tu za bardzo nie pochlapie. Mam nadzieję, że jakoś to sensownie będzie widać. Jeśli nie, to e, przepraszam, ale wybaczcie. Fajnie bulgocze. Troszeczkę lodu jeszcze zostało, tak się to będzie troszeczkę sączyło. Muszę się wstrzymać. E, dzisiaj rano po ostatnim odsączeniu. O, okej, poszło szybciej. Więc ładnie idzie. Po ostatnim odsączeniu troszeczkę spróbowałem. No, widzicie, i się zrobiła kaszana. A żadnej ściery nie wziąłem. Będziecie, będzie śmieszno i będziecie mieli pewnie ze mnie niezły ubaw, ale to szczegół. Kurde. Dobra. Ja robię szybkie, słuchajcie, cięcie, bo to nie ma co robić kaszany. Zaraz wracam. Witajcie ponownie po szybkim cięciu. Eee, wiedziony niutką instynktu, e, słuchajcie, nie dość, że wziąłem papierowy ręcznik, żeby ogarnąć ten e, krajdołek, który powstał po laniu, który widzieliście przed chwilą. To troszeczkę się naświntuszyło. Eee, wziąłem sobie łyżkę do zupy, w sensie taką do nalewania do talerza. Eee, teraz na bank nie rozleję. Dobra, pakujemy następną e, buteleczkę. Może, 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 może. Tę, e, coś tu zaparowało. No, nic to szczegół. E, ok, w każdym razie czysta woda, butelki były wyparzone, tak więc powinno być ok. Dobra, zlewamy to. Może, może tym razem będzie tak, że nic już się nie rozleje, a jak nie, no to będziecie mieli znowu ze mnie śmiech. E, tak, powiem wam, zniknąłem stąd dosłownie na trzy do czterech minut, żeby złapać te wszystkie rzeczy. Wróciłem i kurde, powiem wam tak. Aromacik, który się w tym pokoju unosił, naprawdę, naprawdę jest zaskakujący, dość intensywny. Taka kawa. No, jak się za mocno wciśnie, nawet lejek, to przez lejek chociaż nic nie ma na przeszkodzie, to się nie chce lać, nie chce przechodzić przez tą, ten wąski otwór. Od razu poszło szybciej. E, kawa, taka bardzo fajna, przyjemna, deserowa czekolada. E, też poniekąd czuć e, nieco woń, no takiego troszeczkę mocnego alkoholu. E, dobra, lejemy, lejemy. No, dobra, odrobinkę, co by nie było.
Ok. Powinno wystarczyć. Jakby coś. Już myślę, że na trzeciej butelce się skończy. Ewentualnie zostanie już tego bardzo niewiele. Szkoda niestety, że Komes nie ma takich butelek. Było naprawdę zacnie. Ale trzeba się posiłkować tym, co mam. Tak więc leję to, co mam. E, dobra. E, trzecia butelka, druga zero pięćset mililitrów, pierwsza siedemset pięćdziesiąt. E, to siedemset pięćdziesiąt, gdyby ktoś nie zwrócił uwagi i dołączył, gdzieś w międzyczasie przewijał. Em, dorzucona do środka wanilia, która sobie leżała dwanaście godzin w whisky i ta sama whisky, która w niej leż-, leżała, czy właściwie się macerowała, też została wrzucona do butelki. E, było tego około dwudziestu mililitrów, tak więc no, niezbyt dużo, ale zawsze liczę na to, że będzie jakiś tam fajny, przyjemny, e, przyjemny efekt. E, też, tak jak Wam wspominałem, mam nadzieję, że ortodoksi, e, piwnego wymrażania, e, nie wyklną mnie, jeżeli to zobaczą, a tym bardziej nie zjadą mnie, jak, e, przeczytają wpis na blogu, jak ja to zrobiłem. E, kurde. No chyba się, słuchajcie, przyda słoiczek akurat po whisky. Właściwie po, e, jakimś dżemie, już nie pamiętam jakim, ale w każdym razie, e, jeszcze chwilę temu była w nim wanilia zanurzona w, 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 w whisky. Ok. Trzecia buteleczka. Idzie na boczek. A, myślę, że będzie ok. Od razu też to będzie słabo wyglądało. Do takiego fajnego szkła lać chochlą. Już widzę wasze, e, wasze, e, kos-, kos-, kosmiczne miny. E, jak ja to robię, co ja robię, po co przecież to bezczeszczenie, e, bezczeszczenie piwa. Ale mówię, no, w szaleństwie czasami jest metoda. Ależ pięknie pachnie. E, dobra. To niech sobie leży. Dobra, teraz jak już się rozleje, to się rozleje. To już jest akurat nieistotna końcówka. Sorry, że wam zasłaniam praktycznie chyba wszystko. Ok. Jeszcze troszkę zostało.
Dobra. Będzie na szybką degustację, ewentualnie poprawkę, poprawkę do fotki. Eee. Dobra, dajcie mi chwilkę, ja to ogarniam. Pierwsze, pierwsze słówko na temat piwa, które jest w butelce, właściwie nie w butelce, no, sorry, w szkle. Dobra, cięcie. Jeżeli Ci się to spodobało, zanim właściwie to cięcie, daj łapę, łapkę, daj suba, <laughs> daj znajomym znać, zwłaszcza tym, którzy lubią dobre piwo i lubią eksperymentować. A my widzimy się przy okazji szybkiego filmiku odnośnie testu. Do zobaczenia, cześć!